Oczywiście nie muszę nic prostować, bo Ania bardzo dobrze podała temat dzisiejszej konferencji. To trzecia z rzędu i właściwie ostatnia konferencja dotycząca modlitwy. Ta styczniowa, którą też ja głosiłam, dotyczyła naszej modlitwy osobistej, naszej relacji z Panem Bogiem, a zeszłomiesięczna, którą głosił Marcin, dotyczyła modlitwy wspólnotowej. Przede wszystkim skupiona była na modlitwie uwielbienia. I właśnie dziś chcemy zastanowić się nad tym, jakie postawy możemy przyjąć w czasie modlitwy. I zasadniczą postawą, którą powinniśmy przyjąć w czasie modlitwy, jest przeświadczenie, że modlitwa jest dziełem nie naszym, ale dziełem Pana Boga. I to właśnie to przeświadczenie nakazuje nam zdrowy dystans wobec wszystkich ćwiczeń i metod, które jedynie są środkiem do celu, a tym celem jest spotkanie z Panem Bogiem. I przecież o to nam chodzi, bo w czasie modlitwy chcemy spotkać się z Panem Bogiem, chcemy z Nim nawiązać relację. I to Bóg, i o tym też sobie już mówiliśmy, jest inicjatorem spotkania. To On to spotkanie prowadzi, ale On też, szanując naszą wolność, uwzględnia nasze decyzje i nasze zaangażowanie w tą modlitwę. I to też jest ważne, bo to bardzo mocno wpływa na jakość tego spotkania, na jakość naszej modlitwy. Bóg, inicjując spotkanie, zaprasza nas do współpracy. Dlatego ważne jest, aby prosić Go o to, by otwierał nas w czasie modlitwy, na czas tej modlitwy. Nie możemy liczyć tylko i wyłącznie na Pana Boga, zostawić Jemu wszystkiego. I dlatego właśnie tak ważne jest to, byśmy na czas tego spotkania, tej modlitwy przyjmowali odpowiednie postawy.
I kiedy tak w różnych źródłach szukałam materiałów do tego, żeby przygotować tą konferencję, to natknęłam się na taki podział postaw na zewnętrzne i wewnętrzne. I też chciałabym właśnie, aby ta konferencja szła jakby tym podziałem. Zaczniemy od postaw zewnętrznych. Ich jest zdecydowanie mniej, bo tylko 4. Pierwsza, bardzo istotna, to odpowiednie miejsce do modlitwy. Wiemy, że Bóg jest obecny wszędzie, że jest z nami w każdym momencie naszego życia. I też wiemy, że wszędzie możemy się z Nim spotkać. Ale prawdą też jest, że nie wszędzie jesteśmy w stanie jednakowo na Pana Boga się otworzyć. Modlić możemy się wszędzie i różne miejsca mogą nam pomagać w tej modlitwie. Ale myślę, najważniejsze jest to, żeby w tym miejscu nie ulegać rozproszeniom, żeby to było miejsce, w którym maksymalnie możemy skupić się na tym spotkaniu. W tym miejscu też powinien być stworzony odpowiedni klimat. To miejsce musi być miejscem godnym spotkania z Panem Bogiem. Druga postawa to milczenie i wyciszenie. Zewnętrzne i wewnętrzne wyciszenie jest ogromną pomocą w modlitwie. Wiemy, że w codziennym życiu często bardzo trudno jest nam wejść w takie wyciszenie, jak na przykład na jakichś rekolekcjach zamkniętych. Ale możemy zadbać o to, żeby te treści, które rozważamy na modlitwie, wpisywały się w naszą codzienność. Abyśmy tymi treściami po prostu żyli. I dzięki temu właśnie wchodzeniu w takie wewnętrzne wyciszenie stajemy się bardziej wrażliwi na to, by słuchać siebie samego, by wsłuchiwać się w swoje odczucia na modlitwie, jakieś wrażenia, poruszenia serca. Kolejna postawa to czas.
W naszym życiu mamy wiele różnych obowiązków i bardzo często jest tak, że trudno jest nam znaleźć odpowiedni czas na modlitwę. Często też jest tak, że musimy ten czas wygospodarować, rezygnując z wykonania jakiegoś konkretnego obowiązku. Ale myślę sobie, że pomocne byłoby tutaj, aby spróbować ustalić sobie stałą porę na modlitwę. I ostatnia postawa zewnętrzna to postawa ciała. Modlimy się nie tylko duszą, ale całą sobą. I bardzo ważne jest to, żeby pozwolić swojemu ciału się modlić. Bo całe nasze ciało powinno odbierać bliską obecność Boga, Jego czułość, Jego miłość względem nas. Modlitwa powinna być dla ciała wypoczynkiem w Bogu. A ciało bardzo mocno dostosowuje się do naszego wnętrza. Dlatego powinniśmy przyjąć taką postawę ciała, która wyrazi to, co aktualnie wewnętrznie przeżywamy. I może to być postawa klęcząca, która wyraża pokutę, przeproszenie, uniżenie, jakąś słabość, a może nawet i prośbę. Postawa siedząca bardzo mocno służy słuchaniu i rozważaniu. Stojąca symbolizuje gotowość słuchania i pójścia, ale leżenie krzyżem wyjątkowe uniżenie. Istotne jest to, żeby postawa ciała nie była ostentacyjnym zwracaniem uwagi innych, którzy być może razem z nami się modlą. Ręce wyrażają postawę wnętrza. Ręce są przedłużeniem naszego serca. Otwarte mówią o tym, jak bardzo nasze serce jest otwarte na spotkanie z Panem Bogiem.
I postawy wewnętrzne. Jest troszeczkę więcej, powiem szczerze, że znalazłam ich około 20. Myślę, że to jeszcze nie wszystkie, które udało mi się znaleźć, ale na potrzeby tej konferencji wybrałam kilkanaście, według mnie najistotniejszych. Pierwsza to jest postawa pragnienia. Chodzi tu o to, aby pragnąć spotkania z Panem Bogiem, aby pragnąć samego Boga, a nie pragnąć w czasie tej modlitwy miłych doznań dla siebie. Bez pragnienia Pana Boga nasza modlitwa byłaby wypełnianiem obowiązku. Jeśli nie masz w sobie pragnienia Pana Boga, to zachęcam cię do tego, żeby prosić o to pragnienie w czasie modlitwy. Kolejna postawa to postawa wiary. Ona wyraża się w takim przekonaniu, że Pan Bóg nie tylko jest, ale też wychodzi naprzeciwko nas. Chodzi tu o to, że my wierzymy, jesteśmy przekonani o tym, że Pan Bóg chce się z nami spotkać. Nawet wtedy, kiedy my tego nie czujemy. Kiedy wydaje nam się, że On gdzieś jest daleko, zostawił nas. I postawa zaufania, która bardzo mocno wiąże się z postawą wiary. Wierzyć to zawierzyć Panu Bogu i oddać Mu całe swoje życie. To zawierzyć Jego planowi, który On dla nas przygotował. Postawa zaufania wiąże się z tym, że nie wymuszamy na Panu Bogu tego, co my chcemy, ale mamy w sobie taką gotowość i otwarcie na to, co On dla nas przygotował, czym chce nas zaskoczyć. I postawa szacunku. Postawa szacunku wobec Boga, który jest tajemnicą, który jest Stwórcą świętym. To nie takie kumplowskie poklepywanie Pana Boga, ale liczenie się z tym, że ten Pan Bóg, który mnie kocha, który jest mi bardzo bliski, jest wielki i potężny, jest Panem wszystkiego. Że to od Niego mam to wszystko, co mam, że to od Niego dostałem. Że On stworzył mnie i stworzył cały świat. I właśnie to wszystko powinno w nas budzić szacunek wobec Pana Boga.
Aktywność i zaangażowanie. Już powiedzieliśmy sobie o tym, że Pan Bóg wychodzi z inicjatywą. I to jest prawda. Ale my jednak powinniśmy być otwarci na Niego. Powinniśmy chcieć z Nim współpracować. Bo autentyczne spotkanie i dialog z Bogiem jest możliwy tylko wtedy, kiedy w to spotkanie zaangażujemy całego siebie. I postawa odwagi. Potrzebna jest w modlitwie odwaga do tego, aby słuchać to, co Pan Bóg chce mi powiedzieć. Odwaga spojrzenia w swoje serce, zastanowienia się nad tym, co czynię i jak czynię. Potrzebna jest nam odwaga do tego, żeby stanąć w prawdzie przed sobą i przed Panem Bogiem. Pokora. Przed Panem Bogiem nie musimy nikogo udawać. On nas zna, nawet jeszcze lepiej niż my samych siebie znamy. Postawa pokory to postawa uniżenia przed Nim i posłuszeństwa Mu we wszystkim. To też wyraża się w takiej szczerości mówienia Mu o tym, co aktualnie przeżywam, co się ze mną dzieje. Zaś postawa prostoty to taka szczera i ufna modlitwa dziecka. Ona polega na włączeniu w modlitwę wszystkich odczuć, uczuć, emocji. To takie stopniowe odkrywanie tego, jak Pan Bóg porusza struny naszego serca. Wytrwałość i wierność. Trzeba nam trwać w wierności. Nawet wtedy, kiedy wydaje nam się, że jesteśmy sami. Kiedy modlitwa jest dla nas ogromnym trudem i wymaga dla nas ogromnego zaangażowania. Bo wierność temu słowu, które słyszymy, jest wyrazem naszej miłości wobec Pana Boga. I powinniśmy trwać na modlitwie, nawet jeśli nie widać jej owoców.
I postawa słuchania. To z jednej strony aktywność, ale też i bierność. Nie możemy zamykać się tylko i wyłącznie na naszej wizji, naszej koncepcji przemiany czy uzdrowienia, bo my sobie tak wymyśliliśmy i teraz, Panie Boże, tak musi być. Trzeba nam, abyśmy słuchali tego, co Pan Bóg chce nam powiedzieć. Postawa otwartości na Pana Boga. Ta postawa pozwala nam też być otwartym na siebie i na drugiego człowieka. To taka otwartość umysłu, zaangażowanie pamięci, myśli, intuicji, wyobraźni, a także woli i uczuć, by Pan to wszystko dotykał, przemieniał, uzdrawiał. Ta postawa też wyraża się w takiej wrażliwości na Boga i Jego znaki obecne w życiu każdego z nas. I ostatnia już postawa to postawa nieoceniania modlitwy. Chodzi tu o to, aby nie oceniać modlitwy według kategorii miła, niemiła. Bo ta modlitwa, jak to często określamy, niemiła, która być może często bywa bardzo trudna, może być bardziej owocna niż ta, na której czuliśmy się bardzo dobrze. Bo po takim zadowoleniu z siebie na modlitwie możemy nie doświadczyć żadnej wewnętrznej przemiany. W wielu sytuacjach naszego życia doświadczamy skrajności. I tak samo może być z naszą modlitwą. Możemy bowiem popaść w taką surowość i narzucić sobie na przykład obowiązek modlitwy na kolanach. Może się wtedy zdarzyć tak, że w czasie tej modlitwy zamiast myśleć o Panu Bogu, nasz rozum będzie się skupiał tylko na tym, że bolą nas kolana, że boli nas kręgosłup. To może być postawa ofiarnicza, ale czy Bóg pragnie, byśmy zamiast myśleć o Nim, myśleli o tym, co nas boli?
Drugą skrajnością jest przyjęcie niczym nieskrępowanej swobody, która może graniczyć z lekceważeniem. Modlimy się wtedy już praktycznie należąco i może zdarza się tak, że po krótkiej modlitwie odpływamy sobie do krainy snu. Jaki jest więc przysłowiowy złoty środek w postawie na modlitwie? Wyraża się on w słowie wygodnie. Postawa na modlitwie powinna być wygodna w pełnym tego słowa znaczeniu. A to słowo zawiera w sobie bardzo istotny przymiotnik, który mówi o tym, że nasza pozycja na modlitwie ma być godna. Modlić się wygodnie znaczy więc przede wszystkim pamiętać o tym, czy w swojej modlitwie zachowuję się godnie wobec tego, z kim rozmawiam. Bracie, siostro, czy twoja modlitwa jest godna Boga, który jest najważniejszy w tym modlitewnym spotkaniu? Możemy powiedzieć, że na szczęście jest tak, że nie ma jakichś szczegółowych przepisów do tego, jak należy modlić się modlitwą osobistą, jakie postawy wtedy przyjmować. Niech tą sprawę, to jaką postawę przyjmować w czasie modlitwy osobistej, rozstrzygnie nasze serce. Jeśli ono czuje, że chce ukorzyć się przed Panem Bogiem i prosić Go o przebaczenie, to pozwól swojemu ciału upaść na kolana. Może zdarzyć się tak, że twoje serce zapragnie, byś upadł krzyżem przed Bogiem. Uczyń to.
A kiedy pragniesz Boga uwielbiać i wywyższać, stań wyprostowany, wyciągnij ręce ku niebu i wołaj z radości do Pana. A jeśli bardzo potrzebujesz wyciszenia i całkowitego zanurzenia się w Słowie Boga, usiądź wygodnie. Zamknij oczy i daj się poprowadzić Duchowi Świętemu. Bo to dzięki Duchowi Świętemu możesz stawać przed Bogiem i możesz wyznać, że Jezus jest Twoim Panem, a nie dzięki nawet najbardziej wymyślnej postawie na modlitwie. Słuchaj więc serca i czytaj, jak ono pragnie się modlić. Niech serce będzie Twoim najlepszym doradcą tego, jaką postawę masz przyjmować w czasie modlitwy. Bo modlitwa to nie jest jakieś formalne spotkanie, tylko spotkanie pełne miłości i przyjaźni. Dlatego słuchaj swojego serca i to według niego kieruj swoim ciałem podczas modlitwy. Dopiero wtedy Twoja modlitwa będzie godna Boga. A to jest najważniejsza postawa.